Au, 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 au. Dzisiaj jestem bardzo smutny, bo okropnie boli mnie łapka. Pytacie dlaczego? Wszystko przez tego potwora o lodowatym sercu, który grasuje w kuchni. Chciałem dziś księdzu przygotować kanapki z serem na śniadanie. Wspiąłem się na krzesło, wyciągnąłem ser, aż tu nagle ten potwór kłap! Przytrzasnął moją pluszową łapkę swoimi metalowymi zębami. Au, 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 au. Ksiądz też dzisiaj jakiś taki smutny. Mówi, że nie może być na ostatniej kolacji, bo to jedyny dzień w roku, kiedy nie ma kolacji. Nie za bardzo rozumiem.
Szczepan, jak tam twój palec? Mówiłem, żebyś uważał, jak wyciągasz jedzenie z lodówki, a ty jak zwykle szybko, szybko i masz.
Chciałem księdzu uszykować śniadanie, bo ksiądz tak niezdrowo się odżywia. Rano tylko kawa i do pracy.
Szczepan, jak miło, że się o mnie troszczysz. Czyli można powiedzieć, że cierpisz teraz z miłości do mnie.
Ksiądz to zaraz jakby kazanie mówił. Miłość tu, miłość tam. Powiedzmy, że księdza lubię i jesteśmy kumplami. Żal mi się zrobiło, że ksiądz biega z pustym żołądkiem i w dodatku jakiś taki smutny.
Z pustym żołądkiem to akurat dziś pasuje, bo jest Wielki Piątek i dorośli jedzą tylko jeden posiłek dosyta i dwa skromne. A smutny jestem, bo dziś wspominamy śmierć Pana Jezusa na krzyżu.
O śmierci to już ksiądz coś mówił w niedzielę, ale dlaczego na krzyżu? O ile wiem, to normalnie ludzie umierają na łóżku, w szpitalu, ale na krzyżu?
To trudny temat dla małego misia, ale powiem ci tylko tyle, że Pan Jezus umarł z miłości do mnie, do ciebie, do wszystkich.
A czy to bolało?
Jestem pewien, że to bardzo bolało.
To ta miłość musi być bardzo wielka, taka wielka jak Wielki Piątek.
Myślę, że jeszcze większa. Pan Jezus kocha wszystkich ludzi, bez wyjątku. Pan Jezus kocha wszystkie zwierzęta, kocha także wszystkie misie.
Niemożliwe. A czy kocha także potwory?
No tak, jasne, a o jakim potworze myślisz?
No, o tym w kuchni, co mnie użarł w łapkę, jak walczyłem o księdza śniadanie.
Masz na myśli lodówkę?
Tak, Pan Jezus kocha także takie potwory. Myślę sobie, że każdy z nas czasami staje się potworem, zwłaszcza wtedy, kiedy wyrządza krzywdę drugiemu człowiekowi albo drugiemu misiowi.
I on wtedy też nas kocha?
Tak, nawet jeszcze bardziej. Pan Jezus kocha swoich wrogów.
O, to szacun. Ja bym takiego kuchennego potwora najchętniej jakoś ukarał, na przykład wyłączył go z prądu, żeby miał za swoje.
Szczepan, potwory też są czasami potrzebne. Ten nasz kuchenny przechowuje nam jedzenie. A wiadomo, że bez jedzenia byśmy długo nie wytrzymali.
No właśnie, to ja tu z miłości do księdza walczę z potworem i narażam życie, a ksiądz nie chce zjeść tego, co wywalczyłem. To chyba zjem sam, bo nic nie jadłem od 20 minut. Całe szczęście, jeszcze nie jestem dorosły, więc mogę. A przy okazji poszukam zajączka, bo może też zgłodniał. A jak zajączek głodnieje, to zamienia się w potwora. Hi, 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 hi.